Młodzież Wszechpolska.
Właśnie była tutaj chwila dyskusji na temat katolickiej nauki społecznej i chciałbym w temacie troszkę tym się zatrzymać dłużej. Mianowicie Polska posiada dosyć bogatą tradycję związaną z tą nauką społeczną. Wystarczy wspomnieć choćby pisma kardynała Stefana Wyszyńskiego. Natomiast z drugiej strony w ostatnich latach widać pewien niepokojący, niepokojące zredukowanie myśli Kościoła do spraw bioetycznych. Mowa tutaj o ochronie życia nienarodzonego czy in vitro. Jednak także Kościół w wielu obszarach oddaje miejsca neoliberałom, godząc się na ich wizję państwa i społeczeństwa, nie proponując nic w zamian, byleby tylko nie atakowali spraw fundamentalnych. I mam tutaj do, pytanie do księdza, czy nie uważa ksiądz, że właśnie ta katolicka nauka społeczna powinna być, powinna stać się obszarem wzmożonej aktywności intelektualnej Kościoła, świeckich katolików w naszym państwie, ale także na świecie.
No, katolicka nauka społeczna w ogóle ma sens, jeśli nią się zajmują świeccy, nieduchowni. Dlatego, że ona dotyczy kwestii, które w większości przypadków dotyczą życiowych wyborów nie duchownych, tylko osób świeckich. Więc jeśli ona jest nieobecna w przestrzeni społecznej w Polsce albo nie jest wystarczająco reprezentowana, to właśnie z tego część tego powodu leży tutaj. Tylko że z drugiej strony ona jest bardzo łatwo podatna na upolitycznienie. Dlatego, że proszę pamiętać, my w Polsce nie mamy przecież partii katolickiej. Nie ma oficjalnie w Polsce partii katolickiej, więc nie ma w Polsce grupy społecznej, która od A do Z opiera się na katolickiej nauce społecznej. Takiej partii w Polsce nie ma.
To źle?
Biorąc pod uwagę, jak wielu jest w Polsce katolików i jak wielu z nich jest zaangażowanych społecznie, no to jest pytanie, co się z tym stało. No to źle, to chyba źle, tak? Bo nie ma właśnie alternatywy. Tak? Natomiast inna rzecz jest taka, że moim zdaniem w ogóle Kościół za dużo skupia się na etyce, na mało na Ewangelii. Tak? Znaczy, że pan usłyszy, to zależy, gdzie ucho się przyłoży. Z jednej strony będzie narzekanie, że jest za mało etyki społecznej. To wygląda tak, Polacy się prawie nie spowiadają z tego, czy oszukują, czy nie na podatkach. Tak? Z drugiej strony, że za mało jest właśnie o, albo za dużo aborcji, eutanazji, antykoncepcji i tak dalej. To y, dużo zależy od wrażliwości i tego, gdzie się ucho przyłoży. Natomiast moim zdaniem za mało jest po prostu Ewangelii. Tak? Natomiast gdyby Kościół się skupił na Ewangelii, duchowni skupili się na Ewangelii, a katolicy świeccy, którzy są w ugrupowaniach politycznych, działają społecznie, identyfikują się z nauką społeczną Kościoła, bardziej to reprezentowali w przestrzeni publicznej, no to ten głos byłby silniejszy. Natomiast inna rzecz jest taka, że proszę pamiętać, że to, że Polska jest w większości homogeniczna religijnie i większość Polaków uważa się za katolików czy za chrześcijan, nie oznacza, że ma być państwo wyznaniowe. Więc tu musimy brać pod uwagę także rozdzielenie państwa od Kościoła i to, w jakim wymiarze te kwestie bioetyczne i kwestie społeczne, które są kwestiami światopoglądowymi, mogą być prezentowane i egzekwowane ze strony Kościoła.
Zgadza się, ale także na przykład kiedy się zaczytuje w jakieś pisma wielu hierarchów Kościoła, między innymi z dwudziestolecia międzywojennego, czy także jakieś pewne wykładnie polityczne, no to ta katolicka społeczna tam się bardzo mocno przebija, jest bardzo mocno widoczna, chociaż tu by podać przykład encyklikę Leona trzynastego Rerum Novarum, czy także późniejsze encykliki. Czy nie uważa ksiądz, że wśród dzisiejszych hierarchów Kościoła, tych najwyższych dostojników, tego właśnie brakuje? Po Janie Pawle drugim praktycznie no, nie ma tego widocznego.
Jeśli pan się mnie pytał o polską sytuację oczywiście, tak?
Znaczy tak, ale to, to się przekłada także jako Kościół na cały świat.
Znaczy na całym świecie tak, tak źle nie jest, bo jeśli się popatrzy globalnie, no Afryka, Azja czy Ameryka, łącznie z, ob z obecnym papieżem, przecież on nie jest, on jest bardzo społecznie nastawiony, to wystarczy popatrzeć na jego biografię. On nigdy nie unikał polityków, tylko nigdy się nie dał sprowokować do sympatyzowania z jakąś jedną określoną opcją polityczną. On zawsze działał dla dobra szerszego niż partykularnego. Natomiast w Polsce, no, ja bym sobie życzył, że, żeby na przykład większość tak zwanych listów pasterskich była bardziej prospołeczna, bardziej właśnie dotyczyła kwestii społecznych niż to, co, co dostajemy. Nie tylko ja sobie tego życzę, takie głosy ja słyszę od ludzi, którzy są w Kościele i tych listów słuchają. Kiedyś Kościół w, w Polsce kilka lat temu wydał bardzo dobry list o ubóstwie, no ale to był, to było jedno wydarzenie, które znikło z horyzontu, tak? Teraz to są albo komentowanie wydarzeń politycznych, albo mówienie o wydarzeniach kościelnych, ale w taki sposób, że większość słuchających nie czuje się tym zainteresowanych. No.